Cześć siemano, ja jestem CH3WBEE i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem coś innego, highlighty z Fortnite'a i myślę, że wyszedł naprawdę fajny odcinek, bo razem z ekipą graliśmy tryb Powrót do przyszłości i udało się zagrać nową i to ukrytą bronią, która już po kilku godzinach została usunięta przez Epic, bo dodali ją tam przez pomyłkę. No więc co, zapraszam do oglądania. Jak znerfili obrażenia Heavy Snipy, powinni... Ktoś tu chyba jeździ piaskiem. Ta, u mnie są... U mnie w tym małym.
Jak nic nie trafiłem. Poleciał gdzieś.
Minus 24. Ja mam tylko ten uspa.
A, bo to jest team. Czy tutaj chyba. Ty gościu jest na tym ekranie.
Ale cześć, że gościu piaskiem się chował?
To co to za dźwięk?
Leży.
85 dostał.
No widzisz, jaki to był teamplay?
O Jezu, jak się sypie.
Powalony? Nice, ktoś mi dobił.
Ja. O wow.
Dobra, jedna osoba została.
Ach. Wtedy tak ładnie z nim poszło.
Wybiję jeszcze do góry. Gościu, nie bij.
Zleciał.
41 dostał. Bez kewa jest.
O, na dachu leży.
Nice.
Tam.
Jak się tym lata?
Wylądował.
No to było dobre.
No i w końcu się udało wygrać.
Paulina pokierowała.
Jak się tym lata?
Czym?
101 dostał.
Czym się lata?
Balonikami.
No musisz nadmuchać i skaczesz, one cię tak jakby unoszą wyżej.
No dobra, ale jestem na górze, a jak mam zejść? O nie.
Spadniesz.
Kontrol musisz. Bo się zabijesz. 53 jeszcze dostał.
Ha. <laughs> No właśnie o to mi chodzi.
Gościu tam ma 50 HP. Chodź tu do nas.
Damian, czy ty tam masz jakąś bitkę?
106 dałem znowu gościowi.
No on do mnie strzela.
I jeden leży. Ja idę ich tam dojechać, bo oni nie mają HP.
O.
Ała.
No. Miło było z tobą grać. To ty, Damian, był heavy?
Uważajcie, nie, uważajcie na plecy.
Bo to dwójka. Ja obydwóch już jednego powaliłem, a jednego obiłem.
Ostatni!
No, ale jak wali do mnie.
Tu jest Midas. Ale wyrwałam.
57 mniej. On jest na hita.
30 dostał!
Leży, leży.
Na jakiego hita?
No, hita jest ten drugi.
Ja już znam wasze hity. On go idzie podnieść. O, jest z lewej. No.
Załatwiało na kilo.
Nice, druga gierka pod rząd tego.
Wow.
Gościu tutaj przy mnie.
Leży.
Ej, chłopaki, nie mogę zginąć.
Przeszukuję.
Wolno masz u siebie gościa, który ma minus 50.
A chyba tak się zaraz...
Ale go, prawda, tutaj skarcę.
Gdzie jest?
Rzuciłem go na moją pułapkę.
Wszedł chyba do środka. Jest tutaj pod nami.
O! Lecę, lecę. O matko, bym się...
I'm dead. And someone is shooting right now.
Spoko, ja zabiłem tego.
Ale nie mam kewów.
To
Ale ktoś strzela. Ała.
Kamilu, przeżyj. Żyj, bo ja was wszystkich uratować nie dam rady. O, Damian tu. Dziurkę.
Biegnie na mnie piłkara.
dostał.
Minus 90 jest.
18 mniej?
Bijcie go, ja idę po bandażownicę.
Oj, ale głowę wyrwała z tego karabinu piechoty.
Aj.
Kim mi dodać znowu?
No myślę, że to bardzo uczciwie zakończyliśmy.
Eny pompa? Nie, miotła. Nie było tej broni nigdy.
Jakiej?
Pa.
No nie było, to jest ten Uzik, to jest beczka, jakby ktoś chciał.
Uzi. Pa.
To jest pompa chyba. No pompa jest.
Też ją mam. O, uciekł!
Z riftową jest.
Co za...
Ale nie wiem, gdzie on leci.
Na mnie.
A, tutaj wraca.
No
Jest gościu skrakowany z uspa, nie?
Pewnie po kartę.
Gościa tak skrakowałem z uspa, że jest w totalnym szoku.
to mam go nie dobijać?
A gdzie on jest?
Zabiję go z flinta. Dobra, nie dobiję go.
Boże, mi wyszedł sześciostrzałowcem. Ale aż muszę mu zatańczyć, dostał takiego kraka. Ktoś tu jeszcze przyleciał.
Ej, rzucę jej czepiaka.
Lecą tak.
Czy nie dorzucę?
Ona ma bardzo mało. Jeszcze 79 dostała?
Nie no.
Leży.
Przeszukaj! A wyszła?
Wyszła, no.
Szmacier.
Jest, kurde, jakiś lód.
Zaszczel głupi.
Ale no, od tej strony jeszcze chyba szli. To oni się tam biją.
No tam jeszcze...
I tu jest już gościu.
Co?
57 dostał.
Czemu ja dostałam? Uciekam do domku!
80 ode mnie.
O nie, ja mam gościa!
Ty, co jest?
Jeszcze 140.
Ja dostaję rakietami.
Gość jest w domku! W kuchni tam. <laughs> Ja myślałam, że to Damian puścił taki pokaz rakiet i wchodzę tyłem tam, a tu gościu.
Nie. Dobrze.
Co jest grane?
Strzelają ze wszystkich stron.
No. Na mnie gościu działko odpalił.
Idę. Na plecach jest!
Powaliłem jednego.
Na plecach!
Dobra. Skrakowany.
Tak, jest minus 75 jeszcze.
Powalony.
Nice. Z tego działka wali.
Minus 140. Leży.
Nice. Z tego działka dojeżdża.
U mnie dużo lutu.
Nie, zostaw mnie! Zabiję mnie zaraz.
Idę.
Pomocy.
Tu muszę się wykopać. Oj.
Zabij. Jestem na samym dole, strefa dojeżdża, kurde. Ja mam launchpad. Okej. Może być tak.
<laughs> To ci się nie uda.
Ognisko było.
Czy ja mogę z tobą na launchpadzie? Tam było tyle leczenia.
Dasz radę, myślisz mnie donieść?
Ale ile ludzi nagle? Co to w ogóle miało być?
No ja mam 8 fragów tutaj. To było oro konkretne. O fuck. 1.6 movement.
<laughs> Movement Szwecja.
Zaraz będę cię podnosił.
16 mam.
Czy ty...
O nie, on spłynie na sam dół.
Wtedy płynę, płynę.
<laughs> O nie!